Ja? A,
O kurde. Ale karpiszon.
Ale bąbelki puszcza.
Nie, to tam on jest.
No to tam właśnie, tam były bąbelki, tam gdzie jest pławnik teraz.
Tak? O! Ale ciągnę rekina.
Cicho.
Dobrze, że mam dużo żyłki. Dziadek mi nawinął.
Ile jest tej żyłki, to tam może ze, ze 200 metrów.
Ty patrz, bo tu ludzie zestawy mają pozakładane.
No to niestety.
Oj, ja rano zwijałem jeszcze. Tam spalny zostawił, zwijałem.
A.
Idzie.
Uważaj, bo wchodzi w krzaki.
Wiem.
I tam się sobie. Film?
Mina zacięta. Jedziesz z koksem.
Jadę z karpiem. Nie z koksem, a z karpiem.
Wujek przyczajkę zrobił.
Się nie pierdolił do
A patrz, tato jaki wielki.
Jak karp cię zobaczy, to spierdoli.
O Boże, szum! O Bo...
No. Módl się, żeby to był sum. Będzie pięć stów albo tydzień picia.
O, to ja chcę tydzień picia.
No teraz.
A czego?
To żadnej korzyści dla nas z tego nie będzie.
Soku?
Chyba muszę się na suma przestawić, bo patrz. Karpi nie chce współpracować.
Wujek, jest po lewej stronie.
No widzę, widzę już. Myślisz, czemu tak podbierak nastawiłem.
Wujek płynie
Tato, patrz, nie wpadnij.
Ale on jakiś szybki jest.
Musisz za- za nogi trzymać tarczy.
Nie, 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 czekaj, czekaj. Bo musisz wy, wy ten.
Wyczekać go.
On musi odpocząć.
Nie może odpocząć właśnie, musi się zmęczyć.
To jeszcze na powierzchni nie był. Jak łapnie
Bo jak jeszcze powietrze nie chwycił, to się
płucko powietrza, to wtedy tak. Ale on dobrze wie, co robi do brzegu.
To.